Super, że jesteś. Dziś opowiem Ci o kimś wyjątkowym, o kimś, kto wykazał się ogromną odwagą i chęcią przeżycia. O kimś, dzięki komu przestępca został złapany. A patrząc na to, co się działo, to ten wyjątkowy ktoś na pewno nie byłby ostatnią ofiarą. dziewięćset jedenaście, co się dzieje? Pralnia na Fourth Street. Jaki problem? Zostałam uprowadzona. Kto cię uprowadził? Shawn Grate. Gdzie jest w tej chwili? Śpi. Gdzie śpi? W sypialni. Ja jestem w tej sypialni razem z nim. Proszę, pospieszcie się. Czy on ma broń? Paralizator. Czy możesz w jakiś sposób wydostać się z budynku? Nie wiem, czy udałoby mi się to bez obudzenia go. Boję się. trzynastego września dwa tysiące szesnastego roku, szósta czterdzieści osiem. Rozlega się dźwięk telefonu u dyspozytora linii dziewięćset jedenaście. Rozmowa przychodzi z Ashland, miasteczka leżącego około godziny drogi na południowy zachód od Cleveland w stanie Ohio. Zacytowana powyżej rozmowa jest kontynuowana. Operator pyta dziewczynę, czy ta może się udać do jakiegoś bezpiecznego miejsca, pokoju, może do zamykanej łazienki. Dziewczyna mówi, że nie ma takiej możliwości, że nie wie, co by jej zrobił, gdyby do tej łazienki się udała, ponieważ została związana. Dalej mówi, że nadal jest związana, ale odrobinę udało jej się wyswobodzić. Rozmawia, rzecz jasna, z telefonu porywacza. Pyta, czy już jadą policjanci. Operator odpowiada, że tak, już wysłała oficerów. Na co dziewczyna odpowiada, proszę, wyślijcie wystarczającą ilość. Jesteś ranna? Krwawisz? Już nie. Później dziewczyna mówi, że chyba go obudziła. Przerażona, pyta szeptem, jak długo jeszcze? Tamta odpowiada, że policja jest w jej okolicy. Pyta, czy ich słyszy. W tym akurat momencie nie słyszała, ale w końcu udało im się odnaleźć opuszczony budynek przy trzysta sześćdziesiąt trzy Covert Court, a w nim Jane i jej oprawcę. Dlaczego Jane? Dlatego, że dane tej ofiary nigdy nie zostały podane do wiadomości publicznej, więc już przez całą opowieść będę nazywała ją Jane. Jest to odpowiednik polskiego N N, czyli osoby nieznanej. W Stanach jest to zwykle Jane Doe lub John Doe.
Jane była więziona przez trzy dni, zanim udało jej się odnaleźć okienko na to, by zaryzykować własnym życiem i zadzwonić na numer alarmowy. Przez te trzy dni była zabawką Shawna. Uprowadził ją po półtorej miesiąca znajomości. Częstokroć w takich sprawach ofiara niejako sama prosi się o kłopoty, idąc do domu osoby nieznanej czy udając się na imprezę ze świeżo poznanym facetem. Ale nie tym razem. Owszem, Jane nie znała go długo, ale umówili się zwyczajnie na lunch w środku dnia. Po lunchu mężczyzna zaproponował, że da jej jakieś ubrania, które przygotował dla niej i ma je u siebie w domu. Nie muszę chyba dodawać, że z tego domu po prostu nie wyszła. Shawn Michael Grate na świat przyszedł ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Sześć lat później jego rodzice rozwiedli się, a matka zrzekła się praw do opieki nad synami na rzecz ojca. Choć było to dziwne, ponieważ Shawn dalej mieszkał z nią. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku ukończył River Valley High School, w której był lubiany, określany jako czarujący, wesoły, zawsze uśmiechnięty oraz jako ulubieniec dziewczyn. Dziewczyny jednak miały do powiedzenia na jego temat coś więcej. Twierdziły, że jest zazdrosny, że jest brutalny, że je kontroluje. Jego pierwsze aresztowanie za agresywne zachowanie wobec ówczesnej dziewczyny miało miejsce, gdy ten miał zaledwie osiemnaście lat i w przypływie agresji złapał ją za gardło. Pięć lat później znów dobrał się do cudzego gardła. Tym razem była to jego siedemnastoletnia dziewczyna w ciąży. Włamał się do niej, próbował dusić, a na koniec powiedział, że ją zabije. Nie wiem, czy to dziewczę nie wniosło zarzutów, czy co się stało, ale osiem miesięcy później znów włamał się do domu, w którym mieszkała i uzbrojony w nóż schował się pod kanapą. O dogodnej porze wyszedł i zaatakował ją i jej siostrę. Za ten wybryk został skazany i odsiedział niemal cztery lata. Jak wiesz, albo i nie, resocjalizacja to jest mrzonka dla tych, co wierzą w garbate aniołki i latające świnie. Tak więc po wyjściu Shawn, wyszkolony już przez innych więźniów, co i rusz zbierał nowe wpisy w swojej kartotece. Napaści, przemoc domowa, nadużywanie napojów wyskokowych czy substancji uważanych przez rząd za nielegalne, ponieważ nie są w stanie obłożyć ich akcyzą, a do tego próby powiększenia sobie zawartości majtek poniżaniem, wykorzystywaniem oraz biciem kobiet, były dla niego na porządku dziennym. Poza tym dorobił się dwójki dzieci, każdego z kim innym. Koniec końców miał ich troje. Wyobraź sobie, że trafiła się nawet jedna taka, Amber, która za niego wyszła.
Jedną z jego dziewczyn była Christina Hildreth. Kobieta wytrzymała z tym psycholem praktycznie pięć lat, kiedy w dwa tysiące dziesiątym roku i ją chwycił za gardło i masakrycznie pobił. Kości ręki miała popękane. Jakimś magicznym sposobem kobiecie udało się przekonać agresora, by pozwolił jej pójść na pogotowie. A on po tym wszystkim był tak szarmancki, że oczywiście udał się tam razem z nią. Głównie po to, by nie powiedziała prawdy, rzecz jasna. Wersja oficjalna? Christina upadła. Na szczęście pojawił się i drugi cudowny zbieg okoliczności, kiedy kobieta została sam na sam z pielęgniarką. Gdy na miejscu pojawiła się policja, jego już nie było. Ukrywał się przez cztery dni, zanim został złapany w mieszkaniu Christiny. Że co? Chris nie wróciła do swojego domu, a poszła mieszkać do matki, która na czas jej dojścia do siebie zaoferowała pomoc. Jednak jak ma się zwierzaki, to szpital czy nie, należy albo o nie zadbać, albo w jakiś sposób je zabezpieczyć na czas naszej nieobecności. Na szczęście Christina miała koty, więc wpadała tylko po to, żeby dać im jeść, pić i wyczyścić kuwetę. Podczas tych wizyt zauważyła, że klapa od sedesu jest podniesiona, że jedzenie przemieszcza się samo po mieszkaniu, że różne pomniejsze przedmioty nie znajdują się tam, gdzie się znajdowały. A ponieważ ten podcast to nie hulaj dusza paranormalne, to Chris nie zadzwoniła po Ghostbusters, tylko na policję. Gdy ta przybyła na miejsce, odnalazła damskiego boksera schowanego w kanapie. Najpierw był pod kanapą poprzednim razem, pamiętasz? A teraz był w kanapie. Ten wybryk kosztował go pół roku w więzieniu. Później jakoś krył się bardziej, bo nie wydaje mi się, że przez kolejne kilka lat był grzeczny. W każdym razie przenieśmy się do dwa tysiące szesnastego. szesnastego sierpnia tegoż roku ginie wszelki ślad po Elizabeth Griffith. Mieszkająca w Ashland dwudziestodziewięciolatka miała problemy natury psychicznej. Jej zaginięcie zostało jednak zgłoszone niemal miesiąc później, bo ósmego września dwa tysiące szesnastego roku. Na stronie jednostki policji w Ashland widnieje informacja o tym, że kobieta żywa była widziana właśnie szesnastego sierpnia w okolicy sklepów Walmart i Aldi. W opisie zaginionej kobiety zaznaczyli także, że istnieje możliwość, iż Elizabeth przebywa w Ontario. Tego samego dnia, gdy w końcu zgłoszono zaginięcie Liz, policja przyjęła także zgłoszenie o zaginięciu Stacy Stanley, znanej także jako Stacy Hicks. czterdziestotrzylatka także mieszkała w Ashland, ale ani wiek, ani wygląd nie były w żadnym stopniu zbliżone do poprzedniczki. Po odnalezieniu jej samochodu rodzina stwierdziła, że ktoś inny musiał pojazd prowadzić. Ciężko jednak byłoby obydwie kobiety połączyć.
Elizabeth była kilkanaście lat młodszą, otyłą blondynką, ściętą praktycznie na zapałkę, nie posiadającą prawa jazdy ani tym bardziej samochodu. Stacy miała ciemne, krótkie włosy, była szczupła, starsza i miała samochód. Połączył je sposób, w jaki odebrano im życie. Zarówno one, jak i trzy inne kobiety zostały uduszone. W czasie, gdy Shawn był w związku z Christiną, pozbawił życia dwudziestotrzylatkę z Minden w stanie Louisiana. Dana Nicole Lowry została znaleziona w hrabstwie Marion w Ohio dziewięć lat przed aresztowaniem dusiciela. A ponieważ w dwa tysiące szesnastym roku nadal figurowała w bazie jako druga już Jane Doe, to stróże prawa sami na pewno nie przypisaliby jej śmierci do sprawek Shawna. Dwudziestotrzylatka osierociła dwie córki, roczną i pięcioletnią. Trochę za małe szkraby na zgłaszanie zaginięcia i identyfikację. Dusiciel za to potrafił podać jedynie jej imię. W pełni zidentyfikowano ją dopiero w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku. Pamiętasz też zapewne, jak mówiłam, że nie wierzę w to, żeby on siedział sobie grzecznie przez kilka lat, tylko zapewne po prostu nikt go nie złapał. A więc nie złapano go w marcu dwa tysiące piętnastego roku, kiedy to policja odnalazła ciało Rebecca Lacey, a jej zgon przypisała przedawkowaniu. Shawn stwierdził, że Becca ukradła mu w barze cztery dolary, więc ją udusił. trzynastego września dwa tysiące szesnastego roku, a więc w dzień jego aresztowania, zaprowadził policję hrabstwa Richland za zgliszcza pewnego domu. Zaprowadził ich do ciała Candice Cunningham. Finalna lista zarzutów przedstawiona w sądzie była dość długa, bo składała się z dwudziestu trzech punktów. Od uprowadzenia, napaści wszelkiej maści, włamania, wejścia, rozboju czy majstrowania przy dowodach po morderstwa. Mówię oczywiście jedynie o hrabstwie Ashland, bo w dwóch pozostałych miał inne zarzuty i inne sprawy. Shawnowi przypisano obrońcę z urzędu. Niejaki Rolf Whitney chyba bardzo nie chciał, żeby jego klient miał jakiekolwiek szanse na niższy wyrok, ponieważ w jego imieniu nie przyznał się do winy. W języku angielskim jest takie coś, z czym zawsze mam problem przy okazji tłumaczenia, a mianowicie plea. Ponieważ pomimo tego, co twierdzi wujek Google, to nie jest żaden zarzut, tylko odpowiedź osoby oskarżonej lub też jego zespołu obrońców na zarzuty. Można złożyć plea, czyli taką odpowiedź jako guilty, czyli winny, kiedy to delikwent przyznaje się do zarzucanych mu czynów, albo not guilty, kiedy to do tych zarzutów się nie przyznaje.
Nie wiem, chyba zacznę używać słów jak oświadczenie albo ustosunkowanie się, bo chociaż samo działanie czy postępowanie na pewno jest ci znane, to jest ten moment, kiedy sąd się pyta, czy oskarżony przyznaje się do winy i oskarżony odpowiada tak lub nie. To ja nie znam polskiego odpowiednika nazwania tej odpowiedzi jednym słowem, jakim w języku angielskim jest właśnie plea. Możesz podać takie słówko w komentarzu, bo ja chętnie taki skrót przyjmę. W każdym razie naszemu dzisiejszemu delikwentowi zwyczajnie groziła kara śmierci, ponieważ taka w stanie Ohio istnieje. A obrońca oświadczył brak winy. No dobra, jeszcze dla tych, którzy nie wiedzą, szybkie wyjaśnienie. Jeżeli komuś grozi czapa, to w znakomitej większości przypadków obrońca szuka ugody. Zazwyczaj jest ona taka, że oskarżony przyznaje się do mniejszych zarzutów lub zwyczajnie takich, które niosą za sobą mniejszą karę, lub zwyczajnie takich, które niosą za sobą mniejszą karę, ale w zamian za to najcięższa, w tym wypadku kara śmierci, nie jest brana pod uwagę przez prokuratora. Czyli przyzna się do winy, ale dostanie na przykład dożywocie, a nie czapę. Dlatego mówię, że Rolf wyjątkowo chyba nie chciał go bronić. Christopher R. Tunnel, prokurator hrabstwa Ashland, zażądał najwyższego wymiaru kary dla oskarżonego. Później obrońca Shawna złożył oświadczenie niewinności, czy też braku winy, bo to są dwa różne słowa w języku angielskim i one nie są sobie równe, na podstawie niepoczytalności, a jeszcze później rozprawa była odkładana kilkukrotnie, aż ostateczną datę ustalono na dziewiątego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Równocześnie przeciwko mężczyźnie wysunięto oskarżenia w pozostałych dwóch hrabstwach, czyli Richland i Marion. I tak jak Rolf składał o brak winy swojego klienta, tak klient wszem i wobec przyznawał się do tego, co uczynił. Najbardziej pociągała go kariera medialna. Nie dość, że przyznawał się w mediach do samych czynów, to jeszcze podawał powody, tak zwane motywy. Poza kradzieżą tych czterech dolarów twierdził na przykład, że jego ofiary nie chciały żyć. A on, dobry wujaszek, po prostu im pomógł. Znasz ten kawał, w którym leśniczy się wkurzył i wygonił wszystkich z lasu? Tutaj zaszła właśnie taka sytuacja. Zarówno obrońca, jak i prokurator połączyli siły i wnieśli o tak zwany gag order. W tłumaczeniu dosłownym byłby to nakaz knebla. Udało im się sądowy knebel uzyskać. W związku z tym media nie miały już dostępu do dusiciela gaduły. Później zaczęła się sądowa zabawa w kotka i myszkę, bo ciężko jest mi to inaczej nazwać. Pamiętasz, że obrońca wnosił o niepoczytalność? Biegli sądowi uznali, że delikwent niepoczytalny w chwili popełnienia owych czynów nie był.
Do tego kolejna ewaluacja stwierdziła, że mężczyzna jest w odpowiedniej kondycji, żeby stanąć przed sądem. To z kolei siódmego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku obrońca wycofał ten wniosek o braku winy z powodu szaleństwa. Generalnie, jak powiedziałam, zabawa w kotka i myszkę na koszt podatnika. Ostatecznie proces udało się rozpocząć dziewiątego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku, choć przez pierwsze dwa tygodnie wybierano ławę przysięgłych. Mowy wstępne rozpoczęły się dopiero dwudziestego trzeciego kwietnia. Ostatecznie obrońcami mężczyzny byli wspomniany już wcześniej przeze mnie Rolf Whitney oraz Robert Whitney. Natomiast oskarżycielami w sprawie byli Chris Tunnell, prokurator hrabstwa Ashland, Michael McNamara, zastępca prokuratora hrabstwa Medina oraz prokurator specjalny Mark Weaver. pierwszego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku Shawn Michael Grate został skazany na karę pozbawienia życia. Wyrok odczytał mu sędzia Ron Forsthoefel. Była to jednogłośna decyzja ławy przysięgłych, a Ron przychylił się do wymiaru kary. Dodatkowo pierwszego marca oraz jedenastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku został skazany na dożywocie plus raz szesnaście i raz siedemnaście lat dodatkowo. To będzie pewnie jeden z tych, co w opuszczonych więzieniach straszy, bo poza dożywociem przecież jeszcze musi trzydzieści lat odsiedzieć. Wyobraź też sobie, że bezczelny typek składał apelację, która przez Sąd Najwyższy stanu Ohio została odrzucona dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Z jednej strony mówię bezczelny typek, a z drugiej trzeba pamiętać, że w wielu stanach, a nie wiem czy nie w każdym, w momencie skazania na karę śmierci apelacja jest składana z automatu. Obecnie Shawn oczekuje na wykonanie wyroku w Chillicothe Correctional Institution w stanie Ohio. Podczas swojego pobytu w więzieniu Shawn, jak każdy gwiazdor jego kalibru, udzielił wywiadu Casey Nist. I szczerze powiedziawszy, jednym z pierwszych pytań kobieta po prostu mnie wnerwiła. Zadała tak zwane pytanie sugerujące odpowiedź. W tym konkretnym przypadku zapytała go, czy na przykład serial Dexter nie wpłynął na jego działanie. Nic mnie tak nie irytuje, jak wmawianie komuś, że filmy, seriale, gry komputerowe i tym podobne są sprawcami wszelkiej przemocy. Wszyscy swego czasu oglądaliśmy lub niektórzy nadal oglądają Pudło z trubadurami. Kto nie wie, o czym mówię, to proponuję obejrzeć film Goście, Goście z Jeanem Reno w roli głównej. I mimo tego oglądania jakoś nie chadzamy po ulicach i nie ubijamy ludzi. Do tego zwyczajnie potrzebne są pewne predyspozycje i lub okoliczności oczywiście.
W każdym razie Cassie zapytała go też o niezidentyfikowaną ofiarę. On przyznał, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent miała na imię Dana, a pozbawił ją życia, ponieważ próbowała sprzedać jemu i jego matce jakieś gazety. On uznał, że to jest oszustka, a dalszą część tej historii już znamy. W tym samym czasie mężczyzna bywał w więzieniu z powodu alimentów na trójkę swoich dzieci. Mówiłam już, dlaczego zamordował Beckę. Dalej Candice. Okazało się, że ona była jego dziewczyną przez siedem miesięcy. W tym czasie brała i łykała co popadnie. Według Shawna była brutalna i miała myśli samobójcze. Pokłócili się, więc ten zabrał ją na spacer, a po powrocie do domu też wiemy, co się stało. Elizabeth spotkał ją w strefie zabawy zwanej Centrum Krokodylek. Grali tam w różne gry i rozmawiali. Podczas tej rozmowy Liz zdarzyło się popłakać. Powiedziała, że jest jej smutno, bo nikt jej nie kocha. A więc Shawn w ramach aktu miłosierdzia ukrócił jej męki. Ja się absolutnie nie nabijam, to są jego słowa, że on po prostu chciał jej pomóc. A co odnośnie dziewczyny, która wykonała ten telefon na dziewięćset jedenaście? Pan religijny, jak sam siebie określał, twierdził, że nie chciał zrobić jej krzywdy, że chciał się z nią ożenić. Panowie moi, w ramach zalotów proszę nie porywać kobiet, nie związywać ich, nie trzymać ich siłą w domu i nie dawać upustu swojej chuci wbrew woli wybranki waszego serca. Uwierzcie mi, to nie jest to, czego pragną kobiety. Powiem więcej, na takie działania są paragrafy. Skoro już lekcję jak się nie oświadczać mamy za sobą, to wróćmy do ostatniego pytania. Cassie zapytała go, czy żałuje tego, co zrobił. Pół na pół. One nie chciały żyć, więc im pomógł. I już na zupełny koniec końców padło pytanie, czy boi się kary śmierci. Tak, ale nie odpowiada mu, że ktoś ma wymierzyć mu sprawiedliwość. Owszem, jest winny, owszem, czuje, że zasługuje na taką karę, ale chciałby umrzeć na własnych warunkach. Więc on nie tyle się boi, co po prostu nie odpowiada mu sposób, w jaki to miałoby się wydarzyć. Wszelkie dodatkowe informacje są oczywiście dostępne w strefie patronów, a ja dziś oczywiście dziękuję Ci za to, że chciałaś spędzić ten czas ze mną. I jak zwykle dzięki za suby, za komentarze i za łapki, bo każda z tych rzeczy świadczy o tym, że moje opowieści w jakiś sposób sprawiły Ci przyjemność i że chcesz, żebym nadal nagrywała. Do usłyszenia za tydzień. A tymczasem dobranoc.